Ilość tego paliwa, które było obsługiwane w cudzysłowie przez szarą strefę, teraz wchodzi na ten rynek uczciwy. I co jest istotne, wcześniej pan minister wspomniał właśnie o tym funkcjonowaniu, wprowadzeniu paliwa przez szarą strefę, to ten VAT, który powinien być uiszczany, który powinien wpływać do budżetu naszego państwa, on często był nie tylko niepłacony, często był wyłudzany, słynny łańcuszek firm, czyli omijanie państwa, omijanie urzędów skarbowych, urzędów celnych i w jakby finale niepłacenie VAT-u. Teraz mechanizm polega na tym, że taki przykładowy importer, który chce wprowadzić paliwo na polski rynek, w głównej mierze wprowadza to poprzez nasze bazy. Najpierw jest zobowiązany, żeby uiścić ten VAT. My pobieramy w formie przedpłaty ten VAT i wpłacamy już do urzędu celnego. Więc nim paliwo wpłynie na nasze bazy, ten VAT jest pobrany i już jest w budżecie. Więc tutaj to, co jest sukcesem rządowych rozwiązań, to przede wszystkim zapewnienie szczelności tego przebiegu i poboru.